Cześć, nazywam się Radosław Kozal, jestem właścicielem bloga Przepis na Trening. W podcaście Work Life Sport Balance będziemy rozmawiali o sporcie i przedsiębiorczości. Witam Was w pierwszym odcinku podcastu Przepis na Trening Work Life Sport Balance. Moim pierwszym gościem będzie Agnieszka Patoka. Chciałbym, żebyście z technicznego punktu widzenia wiedzieli, że podcast powstaje na zasadzie najpierw przeprowadzenia wywiadu w formie mailowej, a później jego realizacja jest w formie podcastu. Będziemy starali się z moimi gośćmi czytać w taki sposób, abyście nie mieli odczucia, że czytamy. Natomiast myślę, że wraz z biegiem czasu jakość tego podcastu będzie rosła i przekaz też pewnie będzie troszkę płynniejszy. Zapraszam. Dzień dobry, Agnieszko. Jesteś osobą, którą obserwuję już od dawna i którą, przyznam zupełnie szczerze, inspiruje mnie. Dlatego tym bardziej dziękuję Ci, że przyjęłaś moje zaproszenie do tego wywiadu. Moja kartka A cztery jest pełna pytań, więc myślę, że czas zacząć.
Cześć Radek. Dzięki za zaproszenie do rozmowy, jest mi bardzo miło. Chyba obserwujemy się już dobre kilka lat, co? Też obserwuję Twoje działania i wygląda to naprawdę profesjonalnie i w pracy, i na rowerze. Zatem wnioskuję, że swój swego przyciąga.
Chciałbym porozmawiać z Tobą o sporcie i o przedsiębiorczości, a te tematy akurat zdają się nas łączyć w stu procentach. Pozwól, że na początku zapytam Cię o kwestie związane z kolarstwem, by stworzyć kontekst do rozmowy, a potem zacznę dopytywać o szczegóły. To zapewne poprowadzi nasz tok rozmowy w nieco inne obszary niż tylko jazda na rowerze dla wyników. Czy mogłabyś dla wspomnianego kontekstu opowiedzieć w kilku zdaniach o swojej historii kolarskiej, tak wiesz, od początku po dziś dzień?
Jak to się zaczęło? W sumie od podstawówki biegałam. Od zawsze biegałam. Byłam najszybsza w klasach na wszystkich dystansach. Pamiętam, że nauczyciele wysłali mnie na przeróżne zawody biegowe. Później, jak już byłam w liceum, miałam potrzebę przynależności do jakiegoś klubu, więc dołączyłam do klubu Flota Gdynia. No i tam zaczęłam trenować biegi długodystansowe z Renatą Walendziak. Dla mnie to jest historyczna i super biegaczka, która, jeżeli dobrze pamiętam, to zajęła siódme miejsce na maratonie w Nowym Jorku. To, <laughs> to były początki maratonów. Wygrała jeden z maratonów warszawskich. Po prostu fenomenalna. To ona dała mi tyle mądrych lekcji, które do teraz kierują mną w sporcie. Na studiach, czyli na Akademii Wychowania Fizycznego w Gdańsku, już bardzo chciałam też dostać się do akademickiej sekcji biegowej. No i dostałam szansę.
Dostałam szansę, tak, bo tam trener nie widział we mnie, nie widział we mnie potencjału. No, ale ta moja kariera, którą bardzo chciałam, trwała dosłownie dwa, trzy miesiące. Dorobiłam się przewlekłego zapalenia okostnej, przeciążyłam kolano, miałam podejrzenie pęknięcia łąkotki. No, widać, że nie dało się tego wszystkiego połączyć z pracą i z nauką tak, jak chciałam. Mieszkałam w akademiku, utrzymywałam się sama, no i musiałam pracować. Pamiętam, jak lekarz ortopeda powiedział mi: Agnieszko, idź na rower, zapomnij o bieganiu na razie. No i ja to oczywiście tam przepłakałam i przecierpiałam. No, ale stwierdziłam, że muszę zacząć rehabilitację tej mojej lewej nogi i szczerze mówiąc strasznie się wkręciłam. Na, na rehabilitację dojeżdżałam rowerem, bardzo mi się za to obrywało. No i tak zaczęłam sobie jeździć, regularnie jeździć na rowerze. Miałam taką pseudo-szosę z prostą kierownicą. Tato to nazywał sprinter. Zaczęłam na tym jeździć, umawiać się na, się na szosę z kolegą. No i tak po jakichś dwóch latach dostrzegła mnie lokalna drużyna Asetrek Gdynia. No i tak stworzyły mi się super warunki do ścigania. Jeździliśmy razem cztery lata, wyścig za wyścigiem, szczerze mówiąc. A początek szkółki kolarskiej zaczęło się tak, że kiedy byłam na studiach, znajoma triatlonistka zadzwoniła do mnie i powiedziała: Aga, słuchaj, chcę otworzyć szkółkę kolarską w Gdańsku. No i szukam kogoś, kto lubi pracować z dziećmi. Co ty na to? No i zabawne jest to, że dosłownie kilka dni wcześniej, wcześniej rozmawiałam z koleżanką, że kurczę, super byłoby trenować z dziećmi jazdę na rowerach. Brakuje tego. Ja już wtedy miałam licencjat, więc to było trzy lata, już jeździłam wtedy. Miałam już licencjat, czyli wykształcenie, które pozwala mi pracować z dziećmi. Nie miałam jeszcze tego doświadczenia, szczerze mówiąc, oprócz praktyki w przeróżnych szkołach, no ale zgodziłam się. Pracowałam w tej szkółce, nie chcę skłamać, może półtorej roku. No i niestety ta szkółka z czasem zaczęła podupadać i pamiętam, że kiedy już formalnie była zamknięta, zadzwonił do mnie jeden tata y, dziewczynki, z którą jeździłam, no i powiedział tak: Pani Agnieszko, wiemy, że szkółki już nie ma, ale córka bardzo polubiła z panią treningi. Czy jest szansa na prywatne, indywidualne treningi? No i tak się zaczęło. Prowadziłam kilku podopiecznych, no ale z czasem stwierdziłam, że nie mam ochoty przyjmować tak nieformalnie. No i stworzyłam biznesplan na szkółkę i tak to się w sumie wszystko zaczęło.
Pozwól, że wtrącę i zapytam, bo to pytanie mnie nurtuje. Aga czy Agnieszka? Bo skrót twojego imienia w zestawieniu z nazwiskiem Aga Patoka brzmi twardo i dość dosadnie, jakby miało coś komunikować. Czy to tylko moja interpretacja, czy jakiś celowy zabieg?
I nawiązując do tego, czy jesteś zadowolona ze swojej obecnej pozycji w kontekście marki osobistej w internecie?
Zdecydowanie wolę Aga, Aga Patoka. Stronę internetową nazwałam aga patoka kropka com, no i mój główny kanał na Instagramie to Aga Patoka już od dłuższego czasu. I to był też celowy zabieg, mimo że tak naprawdę nie lubię twojego nazwiska. No ale skrót jest prosty i jest duża szansa, że go zapamiętasz. Wszyscy znają Włoszczowską, Lewandowskiego czy Kwiatkowskiego i wydaje mi się, że w branży trenerskiej to jest klucz. Nazwisko albo dobry pseudonim. Jak cię zapytają, z kim trenujesz, to odpowiesz z Chodakowską albo odpowiesz Aga Patoka cię, mnie prowadzi. Tak? To brzmi krótko i dosadnie, prawda? <laughs> Zgodzisz się, że branża kolarska to mimo wszystko bardzo wąski segment rynku. My, my w tym siedzimy, ale większość dzieci i tak kopie piłkę na boisku. E, może to jest mit, ale tak mi się wydaje. Mm, no, tak naprawdę daleko mi do tej rozpoznawalności, do której dążę, bo większa rozpoznawalność oczywiście ma swoje korzyści, no ale tak stopniowo nad tym pracuję, nic nie wymuszam. Każde działanie zaczyna się lokalnie, jak mi to dobra dusza kiedyś przypomniała, to w sumie ostatnio. Myśl globalnie działa lokalnie i w tej kwestii nic się nie zmienia.
A więc nie pomyliłem się za bardzo w kwestii mocy brzmienia imienia, co bardzo mnie cieszy. Ale powiem szczerze, <laughs> dalej spodziewałem się zupełnie innych odpowiedzi. Mianowicie w kwestii budowy marki osobistej w konfrontacji z budowaniem popularności, o której wspominasz. Ale spokojnie, za chwilę dam ci się wybronić. Będę jeszcze przez chwilę kontynuował tę myśl, by potem przejść do kolejnego pytania. Bo w odpowiedzi na twoje pytanie zgodzę się z tobą, że kolarstwo to wąski segment rynku. Czasami mam wrażenie, że przy dzisiejszych możliwościach komunikacyjnych wręcz skrajnie wąski i wybicie się nie jest stosunkowo aż tak trudne. Oczywiście, zdobycie popularności na poziomie Mai Włoszczowskiej to zupełnie inna liga tak zwanego fejmu, ale zauważ, że osiągana także w zupełnie inny sposób, bo poprzez wyniki na arenie międzynarodowej, podkręcanej przez mass media typu wiadomości i tak dalej. Tak jak wspominałaś, obserwujemy się i znamy z widzenia od dawna, głównie z Instagrama. I tutaj właśnie mam ten zgrzyt w kontekście tego, co powiedziałaś o budowie marki osobistej. Bo ja wręcz byłem zawsze przekonany, że twój profil Aga Patoka, który obserwuje notabene dziesięć tysięcy osób, to strasznie dużo, to profil publiczny, a nie prywatny. I mimo że zdarza ci się publikować stosunkowo dużo prywatnych rzeczy, wydajesz się robić to w sposób na tyle kontrolowany, że znowuż zdaje się, że próbujesz pozyskać swoich fanów poprzez swoją naturalność.
Obiektywnie, tak całkiem szczerze, obserwując cię, moim zdaniem nie da się ciebie nie lubić. Promujesz też jako Aga Patoka swoją szkółkę, jako ambasadorka. To jak to jest z tą marką osobistą? Pomóż mi to proszę rozgryźć.
Szczerze mówiąc, w ogóle nie zastanawiam się nad aspektem marki osobistej. Nie, nie siedzę tak w tym. To raczej naturalny proces, yy, szczególnie jeżeli prowadzisz firmę z imienia i nazwiska. Yy, ona z czasem zaczyna być rozpoznawalna, twoje imię, imię i nazwisko zaczyna być rozpoznawalne. To jest stopniowy proces. Ostatnio na jednym z wyścigów słyszałam z ust komentatora: nazwisko dobrze nam znane, Patoka! No i tylko się e, ucieszyłam, uśmiechnęłam. To jakby nie ta rozpoznawalność jest dla mnie ważna, to jest po prostu efekt uboczny, jeżeli wszystko się dobrze kręci, a priorytetem jest dla mnie po prostu, jak banalnie to zabrzmi, bycie szczęśliwym. I to pracowanie z dziećmi i młodzieżą, mój własny rozwój, to mi daje tą ogromną satysfakcję. To, co pokazuję w social mediach, to jest moje absolutne maksimum, jakim chcę się dzielić. To wystarczy, żeby jakaś osoba, która wchodzi na moje profile, mogła sobie zarysować obraz, kim jestem. Jestem instruktorką kolarstwa, pracuję z dziećmi i młodzieżą, sama jestem czynną zawodniczką w kolarstwie górskim. Lubię siedzieć nad morzem czy podróżować. To jest właśnie tyle, ile chcę pokazywać. To w zasadzie robi każdy z nas. Sądzę, że teraz wszystko jest uznawane za marketing w, w dobie takiego, takich czasów mega social mediowych. Czego bym nie pokazała, to ktoś będzie chciał doszukać się w tym marketingu. Czy to zdjęcie w social medi-, w social mediach, czy wchodzenie we współpracę z jakąś marką. W sumie to nawet każda rozmowa z rodzicem czy z podopiecznym. A że samo prowadzenie tego, tych kanałów przychodzi mi z łatwością, no to wychodzi to naturalnie. Nigdy nie przekonałam się do tweeta, a Instagram naprawdę lubię. Od niektórych usłyszysz, że prowadzenie social mediów to trudna sprawa, no ale ja nie jestem tego zdania. Moje pełne życie, pełne życie zna, policzę te osoby na palcach. Bardzo sobie cenię życie prywatne, moje życie. Bardzo. Otaczam się osobami kochającymi, wspierającymi, takimi, które są mega ambitne i mądre, wiesz, takimi, <laughs> które, które mnie wynoszą w górę. Znasz pewnie to uczucie. Wtedy, wtedy czuję, że mogę góry przenosić. To, to jest bardzo ważne w życiu. A wszystkie toksyczne osoby, nawet jeżeli okażą się w trakcie, po prostu od siebie odsuwam.
A propos szkółki kolarskiej dla dzieci, czy to zajęcie, które pozwala ci się utrzymać na co dzień, czy poza tą pracą z dziećmi zajmujesz się czymś innym?
Wiesz co, czasem pracuję dużo, czasem mało, szczerze mówiąc. Kto ma własną firmę, ten wie. Ja otworzyłam własną półtorej roku temu. Od kilku lat jestem osobą bardzo szczęśliwą, ale też zapracowaną. Jeszcze przed pandemią byłam rozbita na dwie prace. Praca numer jeden to była praca w sopockiej restauracji. Byłam kierowniczką zmiany, więc mnóstwo obowiązków. No a własna szkółka kolarska to była moja praca numer dwa. To było takie zajęcia popołudniowe. Nie miałam aż tylu podopiecznych, aby zarabiać i żyć tak, jak lubię. No więc nie, nie potrafiłam tutaj zrezygnować i poświęcić się tylko tej, tej jednej pracy, chociaż bardzo chciałam i długo już nad tym myślałam. W pracy numer jeden, czyli w restauracji, zawsze w weekendy była walka o to, żeby mieć wolne, po to, żeby właśnie pojechać na jakiś wyścig kolarski. No, ale wszystko zmieniło się, gdy przyszła pandemia. Z dnia na dzień zostałam bez tego głównego źródła utrzymania. No i stwierdziłam, że to jest ten moment, kiedy wszystko postawię na rozwój szkółki. I wyszło to fenomenalnie. Mój grafik się rozluźnił na tyle, że mogłam brać pod skrzydła podopiecznych indywidualnych, w ogóle więcej podopiecznych. W czasie pandemii napisałam też e-booka dla, e-booka dla dzieci o bezpieczeństwie na rowerze. Po prostu widząc, jak pewne rzeczy są niejasno tłumaczone, a są bardzo ważne. No a kiedy pracujesz z dziećmi, to zaczynasz widzieć te wszystkie, widzieć te umiejętności, jakich im brakuje i widzisz też wiedzę, jakiej, znaczy wiedzę, której im brakuje, a jest dla nich ważna z mojej perspektywy. No i kiedy, kiedy już się poświęciłam sto procent szkółce, to to większe zainteresowanie przyszło samo.
Możesz opowiedzieć trochę o tym, jak twoja praca ta od strony rowerowej wygląda na co dzień i kontynuując, jak oceniasz swój life-work balance?
Life-work balance. No to jest kluczowe do szczęścia w życiu. Ja nad tym cały czas pracuję. Wiesz co, tyle samo czasu, co spędzam z klientami w terenie na rowerach, to tyle samo spędzam przed monitorem. Czas spędzony przed monitorem to jest praca. Mnóstwo rozmów mailowych, pilnowanie księgowości, zarządzanie całym tym budżetem, prowadzenie social mediów, praca nad innymi projektami, planowanie kolejnych miesięcy, to jest może dla mnie trochę stresujące, przedłużanie tych współprac. Sam trening to jest naprawdę przyjemność i satysfakcja. Tutaj Ci powiem, co zdążyłam w swoim krótkim życiu zauważyć. Mogę zaplanować cały miesiąc w pracy tak, że ten balans będzie idealny. Tak. No ale w praktyce, czyli w tym życiu prawdziwym, to wygląda tak, że życie serwuje Ci co moment rzeczy, których nie planujesz w kalendarzu. Nie wpisujesz sobie choroby, kontuzji, kłótni w relacji, nieplanowanych wydatków, śmierci w rodzinie, czy nie planujesz, że w przyszłym roku będzie pandemia i przyjdzie cały kryzys gospodarczy.
No i choć sobie zaplanuję wszystko, bo tak lubię, to wyjdzie mi sinusoida. Energia raz będzie, a raz będzie zero produktywności. Naprawdę. No ale nie mogę tu nie wspomnieć, że intensywność w pracy u mnie bardzo zależy od pory roku. Nasilenie mam oczywiście od kwietnia do października tak naprawdę, bo wtedy mamy taki stricte sezon rowerowy w Polsce. No a co zrobić z tą drugą połową? No tutaj zaczyna się mądre planowanie. No właśnie, mądre. <laughs> Na przykład w sierpniu miałam przesilenie pracy i treningów. Pandemia też nas wszystkich w sumie rozregulowała. Za dużo wszystkiego. I zdrowie mnie odpuściło, opuściło mnie na jakiś czas. No i właśnie dlatego moje cele kolarskie tutaj przeszły ewaluację, no i obecnie trenuję inaczej. Kończę już z długimi maratonami, na które zwyczajnie nie mam siły przy tylu treningach z podopiecznymi. Wracam do krótkiego, intensywnego, mocnego ścigania, bo szczerze mówiąc to zawsze mi dawało najwięcej zabawy i tej, tych endorfin.
Czy bycie trenerką innych w konfrontacji z własnymi treningami w jakimś stopniu, nazwijmy to dość dosadnie, nie zabija twojej pasji do kolarstwa, czy jest raczej odwrotnie?
Poczekaj, wypalenie? Wydaje mi się, że jest zdecydowanie za wcześnie, aby mówić tu o jakimś wypaleniu. Wypalenie można czuć po x latach zajmowania się czymś. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo widzę u innych dorosłych. Więc to pytanie proszę zadaj mi za jakieś dziesięć lat.
Okej, to chyba dobre miejsce na krótkie wspomnienie o zazdrości. Aga, czy docierały do ciebie sygnały o tym, by ktoś robił ci pod, w cudzysłowie, tak zwaną górkę w związku z twoją <laughs> działalnością? Bo wiesz, bycie osobą przedsiębiorczą niestety często, a nawet powiedziałbym prędzej czy później, wystawia na taki test. Miałaś okazję już go przejść?
Nigdy nie czułam, aby ktoś robił mi pod górę. Raczej czułam taki brak zrozumienia albo brak entuzjazmu. Kilka razy poczułam taki zawód, wiesz, gdy ktoś gasi twój zapał. Nikt z nas nie lubi tego uczucia, gdy ktoś mu mówi hej, odpuść, albo hej, to beznadziejny pomysł, hej, weź się za coś innego, normalnego, idź uczyć w szkole. To tak, ten tekst słyszałam kilka razy. W życiu bym tak nikomu nie powiedziała, bo to jest po prostu gaszenie czyjegoś entuzjazmu. Dlaczego nie pozwolić mu tego przeżyć, doświadczyć? Niech sam szuka i odkrywa, czego tak naprawdę potrzeba mu do szczęścia. My możemy tylko wspierać i kibicować. Niektórzy może po prostu uwielbiają krytykować. Powiem Ci, że w pracy z dziećmi dla mnie to wspieranie jest najważniejsze. Rozmawiamy z dziećmi na tych treningach stricte grupowych dla dzieci. Rozmawiamy non-stop. Dzieci mają moją pełną atencję. Wiesz, a dzieciaczki zasypują cię przeróżnymi wątkami. Jeden maluch Tego lata powiedział mi tak. Zaczął temat z bananem na twarzy, podkreślam. Proszę pani, wie pani co? Będę miał niebieskie włosy. Ja się tylko uśmiechnęłam i powiedziałam, nie no super, genialny pomysł, będą ci pasować do twojego kasku. Musisz się pochwalić następnym razem. No i uwierz mi, że oczy mu się zaśmiały na moją odpowiedź, po prostu małe iskierki, diamenty w oczach. Wyobraź sobie, żebym mu powiedziała, niebieskie? A nie wolisz takich jak wszyscy? Po prostu zgasiłabym, zgasiłabym go po prostu. Nie, nie na tym to polega. Na samym początku, gdy chciałam otworzyć szkółkę kolarską, no oczywiście opowiadałam o tym, yy, słyszałam, że na przykład nie da się na tym zarabiać. Yy, usłyszałam też, że nie mam nazwiska albo nie mam kolarskiej historii, yy, nie mam koszulki mistrza, mistrzyni Polski, więc dlaczego biorę się za taką pracę? Dla, dla wielu osób, ja rozumiem, gdy, które szukają trenera, to jest jedna z wytycznych. Osiągnięcia na arenie sportowej. Im większe, tym lepszy trener, tak? No, dla mnie to jest jedna z wytycznych. Weźmy tu proszę jeden przykład. Trener najszybszego człowieka świata. Usaina Bolta, nasz największy sprinter na świecie. Jego trener Glenn Mills, czy kiedykolwiek był zawodowym sprinterem? Nigdy. To znaczy próbował, no ale odpuścił. W sporcie liczy się coś więcej, dużo więcej. Podejście mentalne, skuteczne metody nauczania w danej dyscyplinie. Ja wiem, że jestem młoda i to doświadczenie dopiero zdobywam. Doświadczenie pracy z podopiecznym. Każdy trener tak zaczyna. Nikt nie rodzi się świetnym trenerem od pierwszego podopiecznego. Cofam to ostatnie zdanie, bo może tak jest. E, jeszcze gwoli ścisłości. Form-, formalnie jestem instruktorką kolarstwa, a nie trenerką. Jednak e, wszyscy podopieczni, oprócz dorosłych, z którymi często przychodzę na ty, mówią do mnie e, trenerko, pani trenerko. Dlatego właśnie sama pozwalam się nazywać trenerką. E, tu może nie wszyscy zrozumieją moją bolączkę, ale to niby tylko tytuł, no ale zdarzały mi się takie wiadomości pod tytułem: od kiedy jesteś trenerką? Gdzie zrobiłaś kurs trenera kolarstwa? Zatem jak widzisz, zawsze znajdzie się ktoś, komu no, nie podoba się, co robisz albo jak to robisz.
Aga, z Twoich wypowiedzi płynie tyle dojrzałości i mądrości, że szczerze liczę, że ten wywiad trafi do szerszego grona odbiorców i że Twój autorytet trenerski odbije się szerokim echem nie tylko w internecie. Zdradź mi proszę, jakie jest Twoje największe marzenie sportowe?
Dziękuję, bardzo mi miło. Moje największe sportowe marzenie, oczywiście kolarskie. Trudno mi odpowiedzieć, bo to akurat obecnie ewoluuje, jak wcześniej wspomniałam. Odchodzę od maratonów na jakiś czas. Kolejne lata planuję pod imprezy typu X C i właśnie w takiej formule chciałabym się przygotować na Mistrzostwa Polski. No i myślę, że stanąć u boku Mai Włoszczowskiej i innych świetnych kolarek to jest świetne marzenie, nad którym na pewno będę, <laughs> będę, będę ciężko pracować.
Będziemy powoli kończyć, aby ten wywiad nie był wywiadem rzeką. Chciałbym Cię jeszcze na koniec zapytać, gdybyś miała taką możliwość i mogłabyś podzielić się ze światem trzema tytułami książek, które uważasz, że były dla Ciebie najbardziej wartościowe w dotychczasowym życiu, czy to prywatnym, czy zawodowym, jakie to by były tytuły?
Super pytanie. Chętnie tutaj polecę kilka takich książek, które na mnie wpłynęły. Każda jest trochę z innej płaszczyzny, a że nie mogłam się zdecydować, to w sumie wymienię Ci pięć pozycji, dobrze? Książka biznesowa, którą polecam, to książka pod tytułem Po pierwsze zysk. Dużo w niej takich podstaw wiedzy o prowadzeniu budżetu w firmie, szczególnie jeżeli masz takie nieregularne przychody, jak prowadzić kilka kont, jak wypłacać sobie pensje, jak prowadzić oszczędności. Jeżeli Twoja firma nie zarabia nagle tyle, że możesz to komuś zlecić, to warto przeczytać sobie tą książkę i podstawy samemu poznać. Kolejna książka, to już z takich serii medyca-, me-, powiedzmy z gatunku medytacyjnych, to książka Medytacja dzień po dniu Christophera Andre. Dzięki tej pozycji udało mi się opanować taką sztukę uważności. Potrafię skierować myśli na, na tu i teraz, w każdych warunkach. Potrafię oceniać i doceniać to, co mnie otacza. Potrafię się też wsłuchiwać w swoje wnętrze, a to też jest bardzo, to jest dla mnie bardzo budujące, żeby zawsze się wsłuchać w siebie i, i wiedzieć, czego tak naprawdę w tej chwili potrzebujesz, co jest dla ciebie najlepsze. Warto iść za tym głosem. No dobrze, kolejna pozycja, trzecia, to książka Ewy Scheiner pod tytułem Negocjuj kobieto. I oczywiście tutaj książka trafia do kobiet oczywiście, no ale też mężczyźni mogą ją czytać. To taka książka o opanowaniu takiej sztuki negocjacji, bo mi czasem brakowało pewnych cech, tak mi się wydawało na drodze jakichś poważniejszych rozmów, kiedy takie zaczynały się pojawiać. No i mm, ta książka jest o tym, żeby odważnie zdobywać tego, co się chce. No ale tam były pewne metody, których pamiętam, że nie pochwalałam, więc y, nie polecam wszystkich porad z tej książki. Czwarta pozycja to taka życiowa książka, napisała ją Shonda Rhimes, y, słynna reżyserka amerykańskich seriali, może ją, y, może ją kojarzysz. Napisała książkę swoją Year of Yes. To jest o tym książka, jak mówić tak na rzeczy, które wychodzą poza naszą taką strefę komfortu. No, do mnie, do mnie trafiła, jak jej seriale, więc przeczytałam. Ona jest w wersji angielskiej, ale może już gdzieś jest polskie tłumaczenie.
Wiesz co? I jeszcze piąta książka Timothy'ego Ferrissa. Tytuł to Czterogodzinny tydzień pracy. Może brzmi absurdalnie. Ta książka trafiła mi w ręce na zeszłoroczny urlop dłuższy i szczerze mówiąc bardzo mi się spodobała. To jest książka dla, dla tych, którzy chcą złamać taki schemat pracy od dziewiątej do siedemnastej, czyli no być też jednocześnie takim niezależnym finansowo. Dla mnie to było ważne w życiu. W sumie to od kiedy pamiętam, jak byłam nastolatką, mówiłam sobie, że nie chcę pracować, nie chcę przepracować swojego życia, nie chcę pracować od, od dziewiątej do szesnastej dla, dla kogoś, bo kiedy będę żyła? No i ona bardzo do mnie trafiła. Szczerze mówiąc, ostatnio do niej wróciłam. Bo ja też mam tak, że nigdy nie kończę książek. Ja je przeczytam w siedemdziesięciu procentach, osiemdziesięciu procentach, ale mam taki moment, że w sumie stwierdzam, nie no, już chyba wszystko, wszystko wiem. <laughs> Nie wiem, to może bardzo, bardzo niepoważne, ale zdarza mi, zdarza mi się po prostu do książek wracać, bo wiem, że są niedoczytane.
Okej, no dobrze. Pozwólmy tym treściom zatem wyjść na światło dzienne. Dziękuję Ci za poświęcony czas i zaangażowanie. Nie żegnam się, mając nadzieję, że jeszcze będę miał okazję w przyszłości zadać Ci kilka pytań jako kontynuację tej rozmowy. Aga, trzymam za Ciebie kciuki.
Dzięki bardzo.